Gdybym miał przejechać 100 km na rowerze, to taki posiłek zabrałbym ze sobą. Zaczynamy! Makaron gotuję, a szpinak blanszuję. Zimny szpinak przekładam do kielicha, następnie prażone migdały, malutki ząbek czosnku, sporo parmezanu, oliwa, świeżo zmielony pieprz i całość mielę na gładką masę. Pesto gotowe, czekamy tylko na makaron. Pamiętaj też o nawodnieniu. Sponsor dzisiejszego odcinka, firma SFD, przysłała mi nowość. Napój izotoniczny od AllNutrition, który uzupełni płyny, elektrolity oraz minerały utracone podczas treningu. Ugotowany makaron przekładam do miski, dodaję szpinakowe pesto, całość dokładnie mieszam. Tak przygotowany makaron przekładam do pojemnika wraz z pomidorkami oraz sporą ilością wędzonej piersi z kurczaka. Pamiętaj, że z kodem KG czeka na Ciebie rabat w sklepie SFD.